Cześć, z strony Tymotka. Dzisiaj gramy w Bedwarsy i jakby gram, bo chciałem wam powiedzieć tylko tyle. To jest taki odcinek jednoarenkowy odcinek. Yy, chciałem, chciałem tylko zapowiedzieć, że yy, przerywam, przerywam, kończę daily, bo w ogóle dopiero niedawno się, się sobie przypomniałem, że wyjeżdżam. Yy, a więc dopiero w środę zacznę daily. A więc jakby taka przerwa i teraz na podsumowanie zagram arenkę Bedwars. Oho, Fireball. Jumping, niesamowity gracz. Spróbujmy trochę się z nim w Fortnite pobawić. O, aha, od upadku. Pomocy jakiejś gościu. Co? No, strasznie mili gracze. Piszą sobie na czacie, na chillu. Dawno takich graczy jeszcze nie trafiłem. Lubię sobie czasem popisać na ten. Ale podczas ręki, no to nie ma nic. Aha, on gra ciągle, dobra. Kurczę, kampi tutaj na mnie. Aha, nie. <laughs> To w ogóle. To jest trochę, trochę, trochę z beka. Trochę beka z chłopa, bo jakby on mu chyba się pomieszały prawdziwe uczucia z prawdziwymi. W sensie on tak się zachowuje dziwacznie. Dobra, kupię sobie też kolczugę. Zagram trochę jak Tobiasz Gaming, bo on ma taką taktykę, tylko że to robi na początek. I u siebie na serwerze, na rapy kropka p l. No chodź. Spuszczaj sobie T N T. Spuszczaj, spuszczaj sobie T N T na spokojnie. Nic ci nie zrobię, człowieku. Oho, fireball. No, no rzucaj tego fireballa, na chillu. No rzucaj, no rzucaj, no nie bój się. Zero zawahania. Ej, co jest? Criticalsy? Co mi się wydaje. A więc daily zaczynam od środy jednak. A więc to, to, to no tamten odcinek, co przed chwilą wrzuciłem, nie zwracajcie uwagi. Dobra, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w środę. Cześć.